Cześć, nazywam się. <coughs> Ale start. W dzisiejszym odcinku pokażę dominację i Bitcoina. Dzisiaj tak szybko tylko przelecimy, już naprawdę szybko. Parę monet, parę wiadomości i jak to właśnie wszystko wygląda, co może właśnie być w kolejnych tutaj paru, powiedzmy, godzinach, paręnastu godzinach, jak to się tutaj kształtuje, bo teraz jesteśmy w bardzo ciekawym układzie na większej osi czasu i warto o tym coś powiedzieć. Cześć, nazywam się Maciek, to jest 3 w 1 Crypto. Zaczynamy. Wszystko, co powiem, tylko wyłącznie moim zdaniem, nie powinno być traktowane jako porada inwestycyjna. Zgłoście się do doradcy inwestycyjnego, bo inaczej konta mogą być wyzerowane. Granie na tak ryzykownym czymś jak kryptowaluty to nie dla wszystkich, naprawdę nie dla wszystkich. Tutaj jest tylko entertainment. Dobra. Słuchajcie, Bitcoin w tej chwili, Bitcoin jest w dosyć ważnej pozycji, gdyż cały czas ta dwusetka tutaj go spycha. I ostatnio też mieliśmy tutaj spadek i tutaj był spadek. Ale z tym wszystkim warto tutaj coś pokazać, a mianowicie to, że na dniówce zaczęliśmy powoli wychodzić na uptrend. I tutaj był niestety niższy szczyt, ale był też wyższy dołek i tym samym wchodzimy w konsolidację. I tą konsolidację ja tutaj na przykład pokazuję. O, proszę bardzo. Więc mieliśmy tutaj ten kanał wzrostowy i tutaj wypadliśmy i to jest znak na spadek bardziej. Jednak cena cały czas znalazła support w tych punktach, więc jest to trójkąt równoramienny, tak, binary, i on ma 50% na wyjście górą i 50% na wyjście dołem. Jest to po prostu tak zwany 50-50 deal. Więc ja tutaj dam <coughs> ten target wyłamania i zobaczcie, jest równo w naszej strefie, czyli tak jak mówiliśmy, że Bitcoin być może raz jeszcze przetestuje tą strefę 29-30 tysięcy. Ok, 29. Oczywiście mamy też wyjście dobre, bullish, że Bitcoin przetestuje 40 tysięcy, czyli wyjdzie powyżej 37, to co mówiliśmy. Zobaczcie, wyjdzie powyżej tego poziomu. Jakby wyszedł, zretestował i szedłby dalej, super bullish, naprawdę super bullish. Wtedy atak na ten <laughs> kanał może potoczyć się sukcesem. Ok? Też można by było wtedy już sprzedać ten deal tutaj i poczekać na nowy retest, jak będzie. I tak właśnie to mniej więcej trzeba by było odbierać. Dominacja Bitcoina.
Dominacja Bitcoina, zobaczcie, bardzo ciekawie wygląda. Spada w tej chwili tutaj po osiągnięciu tej dywergencji i mamy tutaj support na tym poziomie. O, tutaj postawię. Jeżeli ten support tutaj pęknie, a istnieją duże szanse, że nie pęknie, no to wtedy będą ładne pozycje altów i zaraz Wam pokażę alty do BTC, bo wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Jednak spójrzmy tutaj. Pokazuje nam już się dywergencja na 4-godzinówce. Tutaj cena spada, natomiast tutaj cena idzie płasko, ale jak sobie zobaczymy na zbliżeniu, to jest wyżej, widzicie? Jest wyższe połączenie tych dwóch, wyższe, więc jest to typowy <coughs> przykład dywergencji. I tym samym, zobaczcie, i tym samym mamy, tutaj możemy sobie zobaczyć, oscylator idzie do góry, cena idzie do dołu, więc mamy tutaj, patrzymy na oscylatory, który oscylator idzie do góry, tyk, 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 bearish dywergencje to są topy, bullish dywergencje to są bottomingi, więc oscylator idzie do góry, cena idzie do dołu, to jest ten. Widzicie? Strong bullish divergence. I takie dywergencje na przykład ja kupuję i takie dywergencje na przykład podaję na setupach. Jest to dobry punkt wejścia, tylko tutaj akurat będzie zesłanie tych właśnie tutaj, zobaczcie, jeszcze mamy dwusetkę, która nas wspiera i poziom, który tutaj był ostatnio, więc cena, <laughs> nie twierdzę, że będzie tak, ale może odbić, zatoczyć jeszcze jeden tutaj dołek i to będzie kulminacyjny dołek. I wtedy albo spadniemy, albo się odbijemy. Tu wątpię, żeby była jakaś szybka reakcja jeszcze. Jakoś coś takiego tutaj nie było. Raczej za jakieś 16 godzin, no może nie, 8 godzin będziemy mieć tutaj reakcję, że coś może być do góry. Ta dywergencja tutaj jest zbyt taka, no zbyt dobra, żeby ją wsadzić. No jeżeli się pomylę, to będzie tylko na plus, bo te setupy, które za chwileczkę pokażę, wypalą po prostu całkowicie. Ethereum. Ethereum jest w no, też dobrym układzie, właściwie lepszym niż Bitcoin nawet, powiedziałbym. Zobaczcie, na 4-godzinówce notujemy cały czas wyższe dołki i wyższe wierzchołki. Ja wiem, że ten jest niższy od tego, ale de facto trend linia rozrysowana w taki sposób nadal nas tutaj wspiera. Ok? Nadal nas tutaj wspiera. A tworzy się squeeze, no i nasz decision box byłby mniej więcej w tym miejscu, a właściwie ja bym go dał w tym miejscu. Wtedy będziemy widzieć, co się tutaj dzieje, czyli mniej więcej, o, to by był nasz decision box. I tutaj nie ma sensu ładować się w środek, patrzeć, zmieniać, <coughs> jeszcze na mniejszość czasu. I tu zobaczcie, Mamy już zmianę na RSI, mamy dywergencję na MACD, zobaczcie, i można już tutaj coś wyrysować, <laughs> tylko że jest to taki dosyć mały fragment, kanał, ale według naszej kanałowej, <coughs> jak żółwie ninja strategii, czekamy, aż kanał złapie bottom, tak? Złapie bottom, a potem zacznie się wyłamywać. Więc teraz byłoby odbicie małe w dół, a potem byśmy notowali wyższe dołki i wyższe wierzchołki, bo tutaj jeszcze te RSI do końca nie złapało się, więc tu na tym poziomie moglibyśmy osiąść. No dosłownie nie był to niższy, nie byłby to niższy gdzieś tutaj i byśmy wyszli, czyli cena, tak jak już to pokazywałem wcześniej, zwykle biegnie właśnie w takich kanałach i punkt dywergencji, tutaj dywergencji jest wejście w nowy kanał. Tutaj też jest wtedy dywergencja bearish i wyjście. Zobaczcie, tutaj była dywergencja, spójrzcie, możemy sobie to narysować. Taka dobra lekcja. Tak właśnie mamy tam na kanale. Ok. Zobaczcie tutaj. I teraz wyjście. I spójrzcie. Tutaj mieliśmy punkt. Jeden. Może na inny kolor to oznaczę. O, zobaczcie, tutaj mieliśmy tak. Tutaj mieliśmy dywergencję. Co się stało z ceną? Bum, spadła. Teraz nie widzę jeszcze dywergencji. <laughs> Ok. Jest tutaj taki round, ale nie widzę tego. Więc dobrym sposobem byłoby, żeby RSI opadło dotąd, natomiast cena spadła tutaj. Wtedy będę widział dywergencję wyjścia. Oczywiście to są tylko moje takie gadania, wtedy bym widział dywergencję. Tutaj widzę dywergencję na MACD, ale na MACD dywergencja często nie odpala. Jednak już jest widoczna. Potwierdzenie tutaj RSI i tej ceny byłoby naprawdę raz i dwa. Wtedy byłoby silnie i Ethereum mogłoby zacząć atakować znowu swój szczyt na prawie 2400. Total Market Cap. Total Market Cap bardzo podobnie się zachowuje tutaj do Ethereum. No i zobaczcie, mamy cały czas wyższe dołki, wyższe dołki <laughs> i tutaj cena próbuje powrócić. Na razie bym się tutaj nie interesował za bardzo, gdyż jesteśmy w takim no man's land i cena i może pójść do góry i zawrócić, bo mamy tutaj dwa poziomy. Po prostu nie da rady w tym momencie tutaj za bardzo coś zrobić. Jedynie co, to możemy mieć takie wsparcie, takiej linii i tutaj mamy taki poziom, widzicie? I ten trójkąt mikro jest naszym rozegraniem, jeśli chodzi o Total Market Cap. Jeszcze parę monet tutaj pokażę. Kawa, która bardzo dobrze tutaj zaczęła wychodzić u nas, to był retest, potem long wick bullish, co dałem, boom, do góry jednak ten poziom, spójrzcie tutaj, go dam tutaj na wyższym układzie, ten poziom, wyłączę tylko to średnie, Jednak ten poziom ma dużo tutaj tych fake outów. <laughs> Tak się breakout tej linii. A <laughs> dużo tych fake outów, zobaczcie. Tutaj był fake out, tutaj był fake out, tutaj był fake out, tutaj, tutaj w pole fake outowe. I teraz zobaczcie, bardzo duży spadek. Spójrzcie na tą świecę. Ta świeca mówi nam, że ej, ja raczej chyba będę leciała w dół. Okay? To jest na czwórce, więc tutaj obserwujemy bardzo ładne wejście w ten pakiet pogodowy. Spójrzcie, wierzchołek, niższy wierzchołek. Okay? Czyli ta próba tego, co na Bitcoinie mówiłem wcześniej, może być na miesięczniówce. Natomiast zobaczcie na pary BTC. Spójrzcie tutaj. Mamy DOC. DOC, bardzo ładna walka. Cena mimo ataku, zobaczcie, nie schodzi niżej. Okay? To jest pierwsza rzecz. Dlatego tutaj też trzeba mieć na oku właśnie DOCa. Tutaj w ogóle tworzy nam się kanał, który dopiero jak będzie przebity, to DOC będzie raczej spadał. I ten kanałem ponownie możecie sobie tutaj wychodzić. Mamy dywergencję? Zobaczcie, mamy dywergencję. Ok, więc DOC może tutaj po przebiciu tego bardzo ładnie spaść, tak? Jednak kawa do BTC <coughs> cały czas oscyluje tutaj. Też ma dywergencję, ale ma dużo wydarzeń i ta kawa może tutaj coś zrobić. Kawę wydarzenia. O, tutaj. Kawę wydarzenia mamy tu testnet 12. DOC ma tutaj 7, czyli jutro wychodzi tam station, ale właśnie ten Bitcoin nie daje za bardzo. Ale mamy jeszcze jedną monetę tutaj, paid, tylko że Bitcoin musi współpracować. No, Bitcoin musi współpracować. Inaczej nie będzie tutaj za dobrze. I Celer, którego ja tutaj poluję, spójrzcie, Celer za każdym razem było tutaj odbicie. Zobaczcie, tutaj boom, silne odbicie, tutaj boom, silne odbicie. Teraz, no i mamy, zobaczcie, dywergencję, już tutaj jak cena idzie, więc ja tutaj obstawiam alertowo tutaj ten Celer, ale jeszcze Bell Protocol też ładnie wygląda, też ładnie idzie tutaj na wykresie. Zobaczcie, jaka jest konsolidacja na dniówce, pełen pakiet, na tygodniówce, pełen pakiet, na czwórce, pełen pakiet. Właśnie Bell jest tutaj <laughs> nieźle obstawiona. Dodatkowo zbliżamy się tutaj do dwusetki. Wiemy, że cena próbuje zawsze się złączyć, to jak magnes działa ta dwusetka. I tutaj mamy tutaj brak wolumenu, tak zwany low transaction node, tak? Low volume node. I tutaj zwykle cena przyspiesza, czyli przyspiesza równiutko tutaj. Mówimy tutaj o potencjalnym 15%. Może wtedy będzie wybicie i może będzie jeszcze więcej. Nie wiem. Teraz rynek jest taki nieciekawy, więc 15, 10, 20% bardzo dobrze. Seller do BTC podobnie, też cena tutaj, zobaczcie, biegnie do tego momentu, tu zobaczcie, mało wolumenu. Jakbyśmy przebili to i zretestowali, kolejny transakcyjny node jest tutaj na 131, więc ogółem, jeżeli ta dominacja, którą pokazywałem, jeżeli ona spadnie niżej, ta dywergencja nie załapie, też tutaj mamy całkiem nieźle do zrobienia. <laughs> Na przykład jeszcze mamy KMD BTC. Zobaczcie, bardzo podobnie. Tu jaka dziura jest, zobaczcie. Tutaj jest pakiet na, spójrzcie, na 42%. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. ING BTC, ING BTC. W tej chwili tutaj zaczyna się robić, zobaczcie, na godzinówce. Mamy taki round, już to pokazuję. Mamy, gdzie tutaj jest ten mój pisak? O, zobaczcie, mamy taki round, w którym ta cena po prostu tutaj zaczyna atakować i w tej chwili wybicie tutaj powyżej tego poziomu to jest 2000, 21 tysięcy, prawie 22 tysiące satów. O, to jest stary. I tutaj by było właśnie coś. Dzisiaj Cake też ładnie poszedł. Cake, BTC. Proszę bardzo, boom. Tutaj breakout tego poziomu, ciach, poszło. Tutaj, bo tu to niżej było akurat. I ciach, poszło. Jednak tu już jest takie FOMO, to już nie jest taki bezpieczny rynek. Ja bym tutaj po prostu nie wszedałem ten setup, ale kto po prostu był przed tutaj, no to widzi przynajmniej targety, tak też low volume node i boom, poszło. Ja to akurat dawałem tutaj, jak to było w tym miejscu. A co tam jeszcze dzisiaj takiego ciekawego było? O właśnie, Aave. Proszę bardzo, Aave ładnie tutaj poszło od początku, tak jak tutaj dawałem setup, tylko pokasowałem to, bo już nie było nic widać. Aave idzie, tylko że już skończyła się energia. I zobaczcie, Aave bardzo dobrze idzie tutaj na, bo ja obserwuję Swissborgowe monety. Kolejną jest BNB, zaraz ją też tutaj pokażę. A za Compoundem, zobaczcie, Compound od samego początku tego tutaj recovery poszedł bardzo ładnie. Proszę bardzo, to jest prawie 150%. No i teraz ponownie, zobaczcie, możemy sobie narysować tutaj ten kanał. Właściwie to już jest paraboliczny kanał, to już tutaj nie ma co za bardzo zbierać z tego niedługo. Tak możemy to wyrysować. Bardzo prostą metodą, no nie ma co sobie komplikować tutaj rzeczy. O.
Ja tutaj ten breakout, co tutaj podałem wcześniej, to już tutaj wykasuję to. O, też, zobaczcie, też kanał spadkowy tutaj był i zobaczcie. Można właśnie, żeby też był kanał, bum, wybicie. Tutaj też robi się nam malutki taki na 15, spójrzcie, i też można tradować wybicie. Zobaczcie, jaka jest energia. Zobaczcie, jaka jest energia. Aż tutaj to podam, bo szkoda marnować jeszcze, jak ktoś na dźwigni gra, to szkoda marnować tego ruchu. O. Tyk, szybko, breakout. Proszę bardzo. Ciach. I wybicie. Piękna tutaj energia. Na piątce właściwie to będzie do rozegrania, jeżeli cena właśnie to wybije ten poziom. O, proszę bardzo. To będzie 500 dolarów, tak? To będzie potem prawdopodobnie gdzieś pompa do 200, 520 coś. O, i tutaj zaraz to dam na Telegram. Comp USD 5 minut na futures. Cyk, zobaczymy, jak to będzie. Ciekawe, czy jest dywergencja. Zaraz zobaczymy. No, tutaj na MACD jest, jak widzimy, i cena tutaj spada. No, jeszcze mi się wydaje, że <laughs> cena zaliczy coś takiego i potem może odbić. <coughs> Więc jest sporo tutaj właśnie monet i BNB. BNB. Zobaczmy, BNB wspina się na razie. Bardzo podobny układ do innych monet, taki parabolic tutaj curve się zbiera nam, tak? I w tej chwili jesteśmy tutaj w trójkącie i breakout tego trójkątu. Breakout tego trójkątu. Ja tutaj mam alert postawiony, bardzo ładnie to wygląda, energicznie też ładnie, na dniówce bardzo ładnie, na jedynce, no już jesteśmy tutaj przeciążeni, więc ja bym można nawet jakieś odbicie tu zrobił. Można nawet jakieś odbicie. Doc, tu byliśmy, zobaczcie, kolejna zielona farma Bitcoina do tego, koparka, znaczy kopalnia tutaj do odpalenia, czyli już się to zmienia. SEC Commissioner Hester Peirce mówi, że SEC nie powinien w ogóle decydować za ludzi, że coś odpalić, a nie, tylko dawno powinien już przyłożyć się do ETF-u właśnie, do właśnie na jakąś Bitcoin Exchange, żeby można było ETF tradować dla normalnych ludzi. I ludzie powinni mieć swoje decyzje, their own decision. No i to jest prawda, bo oni nami sterują, oni mówią tutaj nami. Dzisiaj akurat już nie mam czasu, bo taki odcinek przygotowałem dłuższy, ale po prostu zajęło mi dzisiaj dużo czasu różne rzeczy i ten tutaj mam o tym, jak korporacje przejmują wszystko i jak to jest wszystko połączone, ale to jutro to podam. I no i pokazane jest właśnie, jak oni nami tutaj decydują. I zobaczcie, breaking news. Coinbase mówi, CEO Coinbase mówi, że to, co <laughs> mówiłem <coughs> w połowie tamtego roku, powtarzałem przez wiele, wiele tygodni, Mówi, że cyfrowy yuan jest po prostu tym, jest zagrożeniem dla US Reserves, czyli dla dolara jako rezerwowej waluty. I albo USA szybko wejdzie w krypto, albo po prostu niestety straci to wszystko. Tymczasem w Anglii nie jest możliwe kupowanie, używane jako kupowanie swojej karty tych krypto. Bank mówi, że nie będzie, ponieważ państwo tak każe, czyli każą ludziom, nie pozwalają inwestować, ludzie mają być niewolnikami, nie ma tutaj bata. Cały świat może, ale oni nie mogą. I tak samo dojdzie do innych krajów, pewnie też coś takiego będzie. Tylko pytanie jest wtedy, jak poradzą sobie z tym networking, z siłą. Wiecie, jeżeli dużo ludzi studiuje, jest dużo firm, dużo wszystkiego, to nie jest tak, że jakiś tam minister nałoży coś takiego. To tak nie działa. Potem będą bunty, protesty. No, nie wiem, będzie tutaj ciekawe, wątpię. Nie wiem, jakie jest stanowisko Anglii, ale jeżeli cały świat idzie właśnie w krypto, a oni nie, nie wiem, może to będą jedne wielkie tam więzienie, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Fear and Greed. Fear and Greed. A jeszcze, tak, Fear and Greed, Fear and Greed, Fear and Greed. Zobaczcie, tutaj mamy Paid. Paid będzie miał <laughs> wydarzenia, to jest bodajże jutro będzie miał wydarzenia, nie, dzisiaj już będzie miał wydarzenia. No i te paidy są potrzebne, więc nie wiem, jak długo jeszcze to będzie. Jeżeli Bitcoin pójdzie dobrze, no to paid może dojść na tej dwusetki, czyli może to być parę procent. No, zobaczymy, zobaczymy. Na razie tutaj całkiem nieźle, bo układ energetyczny jest, zobaczcie, bardzo duży tutaj na dniówce. Jednak zwykle jest tak, że cena zatacza jeszcze jeden tutaj bottom i wtedy odpala. Ok? Więc może być taki właśnie jeden, to jest strach jeszcze i no niestety, no niestety, niestety. Tutaj jeszcze jest dużo ludzi, którzy mają teraz złe dni i no jest negatywność, bliskie kapitulacji. Dużo ludzi wygląda, że tradują tak zwany revenge trading. Handel zemstą ma miejsce po znacznej stracie tradera. Zamiast patrzeć na swoją strategię i podejmować rozsądne decyzje związane z incydentem, od razu wskakują z powrotem. Czyli od razu, a nie dało o znowu, a nie dało o znowu, a nie dało znowu. No i tak niestety się to wszystko kończy. NFT odbija teraz w dół i zobaczcie, odbił od tej dwudziestki, to co mówiłem. Jeszcze ja bym dał z, nie wiem, jeden dzień i zobaczymy wtedy, czy nie będzie tutaj właśnie uptrendu. Jak będzie na tym market capie uptrend, no to wtedy bardzo ładnie mogą NFT tutaj odbijać, tak? Mamy tutaj jeszcze Crypto Bubbles, ładny dzień, EOMI właśnie, o którym zaraz powiem parę słów, dobrze idzie, Compound dobrze idzie, no Titan to nie wiem, co to za bardzo jest, Aave dobrze właśnie <laughs> poszło, Atom, czyli zaczyna powoli działać. Zwykle po Aave i po Compoundzie Uni tak mniej więcej troszeczkę szło i Enjin, zobaczymy, jak to tam się zrobi. Altcoin Season, no niestety, zobaczcie, nasz tutaj mierzony altcoin season, tak jak to pokazywałem, jest to tutaj o mniej więcej, jest to taki typowy Capitulation tutaj właśnie, parabolic tak zwany curve down, a ten normalny jest tutaj, więc no cóż, no na razie nie jest dobrze tutaj tradować akurat te monety, chyba że Bitcoin właśnie dominacja spadnie, ale nie zanosi się właśnie, żeby za bardzo tak spadała. Zbyt dużo supportu. Może później, może później. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze właśnie OMI, czyli Ecomi i dużo bardzo się tutaj dzieje, są nowe tutaj rzeczy, można tutaj właśnie ich Secure Wallet kupić i jeżeli NFT-ki będą tutaj wracać, być może oni będą tutaj szli do góry. Zobaczcie, jak zaczęli odbijać po takim ogromnym spadku. Zaczęło to tutaj właśnie iść do góry, więc dużo do odrobienia, dużo do odrobienia, dużo do odrobienia. Tutaj jeszcze daję zrzutkę, będzie pod spodem, tutaj właśnie na tutaj osiągnięcie właśnie tej maszyny, którą trzeba kupić za 20 tysięcy. Także ten pompy insulinowej, tak. Także tutaj dam pod spodem, można sobie rzucić parę groszy. NFTs make it possible for gamers to have digital property rights. No i zobaczcie, NFT-ki mówią, że będzie można mieć po prostu ownership swoich różnych rzeczy na właśnie tym, na po prostu na blockchainie, w grach. No i zobaczcie, Mad Hero, tak jak tam był ten preset, 98 sekund trwało, żeby osiągnął hard cap, czyli bardzo niezły boom był. No i w tej chwili dużo ludzi chciałoby kupić, ale już potem problemy były, tak? Ale jeżeli ta technologia wypali, jeżeli na przykład będą mieć partnership z Rockstar Games, z Epic Games, nie? Pomyślcie sobie, co to będzie, to czy będzie jakiś, nie wiem, to będzie coś jak Chiliz, tylko że Chiliz ma pewne ograniczenia, jeśli o to chodzi, bo muszą być eventy, tak, że na przykład Chiliz wtedy spada, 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 powiedzmy, że Juventus czy tam Barcelona zaczyna wypuszczać jakieś tam, nie wiem, koszulki tych, no, graczy, albo są do zakupienia koszulki z zeszłego meczu, nie? <laughs> Powiedzmy, to dla fanów, kurna, przepocona koszulka to jest coś i cena idzie do góry, tak? A pomyślcie tutaj sobie, tyle gier, gra jest codziennie, sezon jest codziennie, można było specjalnie, to ta cena po prostu by <laughs> skakała. Taki Mad Hero mógłby być porównywalny z Enjin Coin, jeśli o to chodzi. Jeżeli by takie coś by było, że ta technologia byłaby spartnerowana właśnie z tymi firmami, tak? Z tymi firmami. To by było naprawdę duże, więc tutaj może być tak, że <laughs> cyfrowy świat, do którego jesteśmy przygotowywani, może być naszymi tutaj pieniędzmi. Możemy sprzedawać, kupować, robić cokolwiek, cokolwiek. Tymczasem w Hiszpanii robi się coś jak National Security Law, czyli <laughs> będzie można wziąć od obywateli ich własność. Ich własność. Czyli no mamy tutaj coś, co po prostu obezwładni nas. Pozbędą się naszych tego. Tak możemy na przykład stracić domy, security law, tak? Możemy tymczasowo oddać nasze prawa do Na podstawie tego przyszłych różnych kryzysów zdrowotnych, tak, <laughs> pandemicznych. Także no, zapowiada się tutaj całkiem nieźle. Zobaczymy, jak inne kraje i tutaj, no to już typowy nazizm, który nas tutaj kładzie. W fabryce zabrakło części, przerwa w produkcji, czyli mamy pierwsze objawy tego shortu, który tutaj następuje wszędzie, który widzieliśmy, że już nie ma. No i tutaj zaparkowane jest. Zobaczymy, jak to dalej będzie, ale pierwsze tutaj objawy tego. No i tymczasem banki pokazały nowe hipoteki, stałe oprocentowanie nawet na 7 lat. Jeżeli wejdzie to do gry i będzie to naprawdę tutaj działało, to <clears throat> ta szpica kosztu nieruchomości poleci jeszcze tak. Jeszcze będzie więcej ludzi, jeszcze będzie. Tylko miejmy to na uwadze, jeżeli dostajemy takie wiadomości, te wiadomości się nigdzie tutaj nie wybierają. Okay? To jest tylko pierwsza z nadchodzących prawdopodobnie wiadomości. Natomiast to, że banki nagle robią coś takiego i jest to zalecenie komisji, tak, nagle, która walczyła tyle czasu i nagle teraz jej się udało, tak, teraz się udało, no to nie wiem, czy nie jest to jakieś kupienie czasu. No zobaczymy, zobaczymy. Na pewno spowoduje to jeszcze większe FOMO, ale tak jak widać, pamiętajcie, że banki nie oferują niczego, albo nie jest to na zasadzie, żeby ułatwić coś klientowi, tylko żeby po prostu więcej zarobić na tym, czyli tak jakby coś wiedziały o właśnie, nie wiem, procentach, o stopach procentowych, o czymś, a co może po prostu nastąpić. Zobaczymy, czy będzie to <laughs> wprowadzone. Tak samo było kiedyś przecież z kredytami we frankach. Każdy bank tak, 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 polecę, polecę. Proszę bardzo. Bum. Zobaczymy. Dla mnie to jest jeszcze typowe dolewanie paliwa do tego właśnie palącego się statku. Zobaczymy, co teraz będzie ludzie robili, żeby po prostu się tutaj załapać. No i tym akcentem zakończę dzisiejszą tutaj wypowiedź. Tak jak mówiłem, będzie trochę krócej. Jutro właśnie dam taki temat, pokażę, jak tak naprawdę nic nie znaczymy. Cześć!